Dzisiaj porozmawiamy z panią Jadwigą Tomalkiewicz, dzięki której tomik Wiosna w Dolinie Prosny został wydany. Pani Jadwigo, mogę tak do pani mówić?
Proszę bardzo.
Skąd się wziął pomysł na stworzenie tego tomiku o tematyce Prosny?
Och, och, och. Ja jestem z wykształcenia geografem, czyli przyrodnikiem. I wiadomo, dla przyrodnika najważniejszym elementem jest element środowiska przyrodniczego, nazywanego też geograficznym. I dlatego ta Prosna jest dla mnie najważniejsza. Chociaż muszę powiedzieć, że ja jej nie od razu ją tak dostrzegłam tutaj na nowo po, po tylu latach. Pewnie gdybym była historykiem sztuki, zajęłabym się klasztorem, świątynią pod wezwaniem zesłania Ducha Świętego. A tak to Prosna, rzeka dzieciństwa, jak śpiewa Tadeusz Nalepa. Prawda? Pamiętacie?
Tak, tak.
Rzeko, rzeko dzieciństwa. Czyli no, rzeka dzieciństwa i stąd najważniejsza rzeka dla mnie. Do tego dołożyło się moje wykształcenie przyrodnicze. No i tą Prosnę ujrzałam w takim niebywałym krajobrazie naszego miasta. Jako coś najważniejszego pod względem przyrodniczym, bo Prosna kieruje rytmem roku, dnia i lat, niezależnie od tego, czy byśmy to chcieli, czy nie.
E, A bo napisała już pani więcej tomików, tak? Poezji. Tutaj jest, mamy pokazane, wystawione. A czy w planach ma pani jeszcze jakieś, jakieś tomiki do napisania? Jakieś...
Naprawdę tego to się do końca nie wie. Zawsze jest tak zwana szuflada poetycka, tam są zbierane, napisane na kartkach. No oczywiście ja piszę najpierw w rękopisie i zobaczymy, czy z tego coś wyjdzie, czy nie. Jeżeli bym mogła coś jeszcze napisać, miała siłę napisać, bo jak wiecie Państwo, moje tomiki zawierają część również taką ikono, ikonograficzną. I zebranie tego, że byłby wiersz i do tego odpowiednia ilustracja, bo te ilustracje muszą być dobrane, one nie są tak od sobie rzucone. Każdy dobór ilustracji do wiersza jest bardzo przemyślany. To jeżeli będę miała siłę, to bardzo bym chciała jeszcze napisać wiersze o, o przyjaźni, o przyjaźni, o przyjaźni.
Tak, a czy długo trwało powstawanie tego tomiku?
To jest też rzecz względna, powiedziałabym wam, dlatego że najpierw jest jakiś pomysł, później są wiersze, te wiersze są gromadzone, później okazało się, że znam osoby spośród tych współautorów, które też piszą wiersze, też wiedziałam, że mają piękne wiersze o Prośnie. No i zgromadzenie tego trochę potrwało. Przepisanie, zgromadzenie ilustracji, bo w tym tomiku Wiosna w Dolinie Prosny są ilustracje, fotografie Prosny z różnych pór roku i dnia. Czyli tego nie można było zrobić od tak sobie, przejść się wokół y, brzegu jednego i drugiego i sfotografować Prosnę. No, bo tu mamy Prosnę wiosną, latem, jesienią, zimą i to taką, takiej wybranej porze roku, gdzie ta y, Prosna ośnieżona, trochę zlodzona, wygląda jak biała autostrada prawie do nieba. Znacie taką autostradę do nieba.
Tak. A czy ciężko było zmobilizować lub znaleźć y, współautorów do tomiku? Żeby nie tylko pani wiersze się znajdowały, a też jakichś innych ludzi, którzy są związani z Wieruszowem?
Niezbyt ciężko, oczywiście niezbyt ciężko, bo no, każdy tą y, Prosnę na swój sposób kocha, bo właśnie pływał, uczył się pływać w tej, tej wodzie i, i pływał na kajakach, jakimiś tam łódkami, rowerami wodnymi, wpływał w pław, prawda? Ale y, no, największą tu zasługę położyła pani profesor Maria Woźniak, która namówiła właśnie uczniów i to było najtrudniejsze, chociaż efekt jest przepiękny. Bo przecież wiecie dobrze, w przypadku wierszy nie liczy się ilość, prawda? Tylko liczy się jakość wierszy. A wierszy, zarówno wiersze zarówno Ady, jak i Przemka, to są niepowtarzalne. Na przykład wiersz Przemka, tak jak już tu wspomniałam, robi w Wieruszowie furorę. Wszyscy się jakoś z tym wierszem utożsamiają, uważają, że jest piękny, przemyślany i bardzo na swój sposób dojrzały.
Tak. A jest pani y, nie tylko autorką wierszy czy pomysłodawcą tomiku, ale również absolwentką naszej szkoły.
Tak.
I chciałabym zapytać, y, jak się pani czuła, wracając po latach w mury naszej szkoły? Czy dużo się zmieniło, czy jest wciąż ta sama atmosfera?
Szkoła jest oczywiście piękna, a w, w naszych sercach tych, którzy skończyli szkołę, no jest, jak ja to powiedziałam, czymś wyjątkowym i ma, y, nazywałam to złote miejsce w naszych sercach, bo takie miejsca są niepowtarzalne.
Tak jak tu wspominałam, salę na to nasze spotkanie poetyckie można by wynająć tu, tam, gdzie indziej. Można by zapłacić takie lub inne pieniądze za wynajęcie sali. Ale to, że spotkanie poetyckie odbyło się, poetycko-muzyczne, z takim pięknym śpiewaniem przez absolwentów i uczniów i absolwentów na terenie szkoły, to stworzyło niebywały klimat, bo to jest miejsce niepowtarzalne. Nie można sobie tak iść ulicą i pójść do szkoły i wynająć salę i z- zmobilizować uczniów, nauczycieli. Musi być jakiś, jakaś więź z tym miejscem. No i tę, tę więź mają absolwenci, zwłaszcza ci, którzy pamiętają o tej szkole. Ja organizowałam w roku dwa tysiące dziesiątym pięćdziesięciolecie matury. Spotkaliśmy się po latach, po pięćdziesięciu latach i też odwiedziliśmy tą szkołę. Wychowawca nasz świętej pamięci, pan profesor Poloński, czytał nasze oceny. Różne oceny. Chcę powiedzieć, że, że chyba nie miałam ani jednej piątki. Czwórki, czwórki i czwórki. Nie miałam ani jednej piątki chyba. No może ze sprawowania i tak dalej. Ale to, to wskazuje na to, że wysoki poziom był wymagania. A przecież dostałam się na studia w, w Krakowie z geografii, prawda? To nie jest takie, takie, takie nieważne. I co mogę powiedzieć jeszcze o szkole? No to, że szkoła dla nas jest miejscem wyjątkowym. Dziękujemy panu dyrektorowi Włodzimierzowi Matyjowi, Matyi, przepraszam, Włodzimierzowi Matyi, że jakoś y, potrafi absolwentów, tych, którzy przychodzą do szkoły, y, zachęcić, żeby tu przyszli. Pokazuje często albumy, kroniki, y, zdjęcia z różnych okresów y, działalności szkoły. No poza tym były przecież organizowane piękne zjazdy absolwentów, znane choćby na pięćdziesięciolecie, prawda? No i to jest coś, co bardzo przyciąga. Ja na, na tym wieczorze poetycko-muzycznym czwartego kwietnia przeczytałam wiersz o, o, o szkole.
To jeżeli mogłabym poprosić, to chociaż fragment mogłaby Pani teraz przeczytać?
Tak, tak, tak. Jak to będzie słychać? W krajobrazie miasta i na planie Wieruszowa, u zbiegu ulic Dąbrowskiego i Kopernika jest szkoła Wieruszowskie Liceum.
A w krajobrazie naszych serc to wyjątkowe miejsce, to złote miejsce, pobłogosławione przez słońce. Miejsce, gdzie rodzą się wśród zwykłych uczniów osobowości, talenty, pasje. Miejsce, gdzie piękno młodości i dobro wiedzy są tak blisko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze bym chciała tylko zapytać, y, czy podobał się Pani zorganizowany u nas w szkole wieczór poetycki? Bo mi osobiście bardzo się podobał, było bardzo miło. Chciałabym też poznać Pani zdanie.
Oczywiście mnie towarzyszyło swoistego rodzaju napięcie i taki stres. No pewnie motywujący, ale jednak stres. Pewnie część y, takich pięknych rzeczy y, mogłam nie dostrzec tak dokładnie, ale atmosfera była na tyle wzruszająca, że do tej pory ludzie telefonują, mówiąc, jak byli wzruszeni i jak dziękują y, szkole, właśnie całemu zespołowi uczniów, nauczycieli, dyrekcji za zorganizowanie tego pięknego, niepowtarzalnego wieczoru. Mówią, że takiego spotkania dawno, dawno nie było, bo albo jest spotkanie związane z jakimiś uroczystościami szkolnymi, a tu zaangażowany taki sztab ludzi, uczniów i absolwentów. Jeżeli jeszcze raz mogę podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli w tym spotkaniu i przyczynili się do jego organizacji, to jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
W takim razie ja również Pani bardzo podziękuję za wywiad, że mogliśmy z Panią porozmawiać. No i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś będę miała okazję.
Dzięki, dzięki, dzięki. Pani jest z którego rocznika?
Dziewięćdziesiąty szósty.
dziewięćdziesiąty szósty rok. Tak, tak, tak. To są lata świetlne już. Ja to nazywam, że są to już wartości takie w latach statystycznie ujmowane jako ważne, statystycznie ważne. Dziękuję bardzo, dziękuję za to, za, za to spotkanie.